Ej, audiolog, weź pomóż, no bo nauczycielka powiedziała, że jak nie przestanę biegać na holu, to wezwie policję i pójdę do więzienia. Czy to prawda, czy może tak zrobić?
No więc mówisz, Misiek, że nauczyciel grozi ci policją. Hmm, postanowiłem, kochani, dosyć mocno zagłębić się w temat. Musiałem, moi drodzy, troszeczkę poczytać na temat, wiecie, działania policji, na temat działania szkół w tym zakresie. No i, moi drodzy, dowiedziałem się, niestety też przykrych rzeczy, ale nie martwcie się, wszystkiego się dowiecie jak zawsze w tym odcinku. To co, lecimy? Lecimy! Bang! Słuchajcie, kochani, kiedy nauczyciel może wezwać policję? No bo to nie jest, moi drodzy, tak, że wiecie, nie wiem, powiedzmy, puścicie bąka na lekcji, tak, zrobi się smród na całą salę, nie będzie się dało prowadzić lekcji, no bo będzie waliło, wiecie, jakąś taką fasolówą albo grochówą. No to w tym przypadku, jeżeli policjant powie,
Boże święty, jesteś zagrożeniem biologicznym, wzywam policję,
to, moi drodzy, <laughs> totalnie coś takiego nie przejdzie, nie? Więc jednym słowem, jeżeli w tym momencie nauczyciel by chciał wzywać policję, to mówcie, no spoko, no to sobie wzywaj.
A ty kur... kim jesteś?
Ale kiedy, moi drodzy, może? Najważniejsze, moi drodzy, warunki, jakie muszą zostać spełnione, to tak naprawdę dwa. Albo, moi drodzy, uczeń musi być pod wpływem alkoholu, czyli, moi drodzy, musi mieć tam powyżej pół promila we krwi, to jest mniej więcej dwa piwa, musi mieć wypite.
Maciek. Co się stało? Co się stało? Co się stało?
I wtedy faktycznie, moi drodzy, może zostać podjęta tam działanie wzywające policję. Ewentualnie, jeżeli, moi drodzy, uczeń ma narkotyki lub jest pod ich wpływem, tak? Jednak to nie jest też tak, że jeżeli jest osobą niepełnoletnią, to przyjeżdża policja i jest przesłuchiwana przez policję. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Wtedy, moi drodzy, tak naprawdę na początku... To nie jest też tak, że wiecie, że nagle nauczyciel weźmie telefon i od razu dzwoni. Nie, moi drodzy. Na początku musi zostać ujęcie, później inne pierdoły, później zawiadomienie rodziców, później dopiero przez dyrektora policji, więc ten cały szereg, ten cały, te, te całe, moi drodzy, postępowanie to nie jest takie, wiecie, hop siup. Nie wiem, że nauczyciel zobaczy, że ktoś komuś namalował wacka na czole niezmywalnym markerem i już od razu będzie mówił, wzywam policję. Nie, takie, moi drodzy, błahe pierdoły to to nie są. Tym bardziej, kochani, że za nieuzasadnione wzywanie policji, typu wiecie,
Jasiu, dlaczego ciągniesz Małgosię za włosy?
przeczytam wam, żeby nic nie popierdaczyć. Artykuł sześćdziesiąty szósty Kodeksu Wykroczeń. Kto chcąc wywołać niepotrzebną czynność, fałszywą informację lub w inny sposób wprowadza w błąd instytucję użyteczności publicznej. Czyli w tym momencie, moi drodzy, mówimy, wiecie, policja, straż pożarna, karetka, nie wiem, pogotowie gazowe i tak dalej. Albo organ ochrony bezpieczeństwa, porządku publicznego lub zdrowia umyślnie, bez uzasadnionej przyczyny blokuje telefoniczny numer alarmowy, utrudniając prawidłowe funkcjonowanie centrum powiadamiania ratunkowego, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny do tysiąca pięciuset złotych. Jeżeli wykroczenie spowodowało niepotrzebną czynność, można orzec nawiązkę do wysokości tysiąca złotych.
Czyli, no jednym słowem, moi drodzy, te pieniążki za nieuzasadnione wzywanie policji będą bardzo szybko, wiecie, uciekały z konta nauczycielom, którzy nie potrafią sobie w inny sposób poradzić z uczniami. Jednak istnieją, moi drodzy, też jeszcze inne, inne rzeczy, za które nauczyciel faktycznie może wezwać policję. Tylko mówię, to też nie jest od razu tak, że wiecie, że od razu wyciąga telefon i dzwoni. Nie, to na początku, moi drodzy, musi, musi poinformować ucznia, później musi iść do dyrektora, później tak naprawdę przez dyrektora to wszystko załatwić. No, ceregieli jest w tym niesamowita ilość. Jednak, no może to, moi drodzy, się stać, że na przykład uczeń będzie agresywny, tak? Czyli nie wiem, powiedzmy będzie autentycznie bił, będzie niszczył rzeczy i, i jakieś, jakiekolwiek inne postępowanie nauczyciela, czyli właśnie reprymendy ustne, nie przyniosą jakichkolwiek, kochani, skutków. Wtedy faktycznie no, przez ten cały szereg e, tych działań nauczyciel może wezwać policję. I wiecie co? Ja, moi drodzy, chciałbym teraz przejść do dosyć takiego szokującego tak naprawdę stwierdzenia, do dosyć szokującej informacji. Ja bym was poprosił chyba w tym momencie, żebyście faktycznie wysłali to do szerszego, do szerszego grona odbiorców, ale nie dla zasięgów, tylko po prostu dla świadomości, bo usiądźcie, wiecie? Ja to będę, moi drodzy, czytał słowo w słowo, żebyś nie było, moi drodzy, wiecie, jakiś, że ja coś sobie wymyślam, ok? No bo wiecie, ja w końcu niebezpieczny człowiek jestem z tego, nie? Chuligan. <laughs> Postępowanie w sytuacji naruszenia nietykalności osobistej nauczyciela lub pracownika szkoły. Definicja. Lekceważenie i obraźliwe zachowanie wobec wyżej wymienione w słowach, gestach lub czynach, prowokowanie pod adresem wyżej wymienionego, wyrażone w słowach, gestach lub czynach, nagrywanie lub fotografowanie wyżej wymienionych pracowników szkoły bez ich wiedzy i zgody. Czyli tak naprawdę nie macie, kochani, prawa nagrywać karygodnego zachowania nauczycieli, nie? Mamy to, że nie możecie mieć dowodu na to. Naruszenie ich prywatności i własności prywatnej, użycie wobec nich przemocy fizycznej, psychicznej i słownej, pomówienia i oszczerstwa wobec wyżej wymienionych pracowników i naruszanie ich godności, dobrego mienia i nietykalności osobistej. Procedury. Teraz, kochani, w przypadku, gdy zachodzi uzasadnione podejrzenie, że uczeń naruszył godność nauczyciela lub innego pracownika szkoły, mają oni obowiązek zgłoszenia powyższego... Słyszycie to? Mają oni obowiązek. Wy nie. Oni mają obowiązek zgłoszenia powyższego faktu do dyrektora szkoły lub wychowawcy klasy. W obecności wyżej wymienionych pracowników uczeń odbywa z nimi rozmowę wstępną. Jeżeli uczeń dopuści się naruszenia nietykalności cielesnej nauczyciela lub innego pracownika szkoły, wówczas, czyli powiedzmy zaatakuje go fizycznie, dostaje na... Słuchacie?
Zostaje natychmiast wezwana policja i... Z... Jeszcze raz, ja to, moi drodzy, drukowanymi słowami powiem. Zostaje natychmiast wezwana policja i zostaje wszczęte postępowanie zgodnie z procedurami policji w takiej sprawie. Po, I poczekajcie, moi drodzy, do końca, to pospadacie. Wychowawca lub inny nauczyciel niezwłocznie powiadamia telefonicznie rodziców ucznia. Uczeń otrzymuje pisemną naganę dyrektora szkoły zgodnie ze statutem szkoły. Uczeń musi przeprosić nauczyciela w obecności dyrektora, pedagoga i rodziców. Informuje się zebranych, iż zaistniały incydent wpłynie na zmianę oceny z zachowania, a w klasach młodszych odnotowany zostanie na świadectwie ucznia. Ja wam wszystko, kochani, tutaj będę czytał, żebyście później porównali sobie. Nie. Jeżeli uczeń grozi lub ubliża wulgarnie nauczycielowi lub też innemu pracownikowi szkoły, wówczas wychowawca lub inny nauczyciel natychmiast wzywa do szkoły uczniów rodzica. Poszkodowany pracownik szkoły może zgłosić zaistniałą sytuację na policji. Może zgłosić na policji. Uczeń otrzymuje pisemną naganę dyrektora szkoły zgodnie ze statusem szkoły. Ze statutem. Pff. Pff. Uczeń otrzymuje pisemną naganę dyrektora zgodnie ze statutem szkoły. Uczeń musi przeprosić nauczyciela w obecności dyrektora, pedagoga i rodziców. Informuje się zebranych, że zaistniały incydent wpłynie na zmianę e, oceny z zachowania, a w klasach młodszych odnotowany zostanie na świadectwie ucznia. Jeśli uczeń zachowa się wobec nauczyciela lub innego pracownika szkoły w sposób lekceważący, prowokacyjny, bez naruszania nietykalności cielesnej i stosowania gróźb karalnych, wówczas wychowawca niezwłocznie powiadamia telefonicznie rodziców ucznia. Uczeń otrzymuje pisemną naganę dyrektora szkoły zgodnie ze statutem szkoły. Rodzice i uczeń spotykają się z pedagogiem szkolnym w celu odpracowania dalszych... Pff. Rodzice i uczeń spotykają się z pedagogiem szkolnym w celu opracowania dalszych zasad współpracy obu stron, na przykład podpisanie kontraktu, w razie potrzeby skierowanie do poradni psychologiczno-pedagogicznej i lub innej poradni specjalistycznej. No i oczywiście uczeń musi przeprosić. Czyli jeżeli nauczycielowi stanie się krzywda przez ucznia, to już wiecie, co nauczyciel może zrobić, nie? A wiecie, kochani, co uczeń ma zrobić, jeżeli zostanie zaatakowany przez nauczyciela? Nie martwcie się, informacja, kochani, jest taka króciutka. Procedura postępowania w informacji, gdy istnieje prawdopodobieństwo, że uczeń, że nie, że, nie, że to się stało, tylko że istnieje prawdopodobieństwo, czyli, moi drodzy, już totalnie mm, może zaatakował, może nie zaatakował. Procedura postępowania w sytuacji, gdy istnieje prawdopodobieństwo, że uczeń został poszkodowany przez nauczyciela. Rodzic, uczeń lub pracownik szkoły posiadający wiedzę na temat sytuacji, w której uczeń został poszkodowany przez nauczyciela, zgłasza ten fakt dyrektorowi szkoły.
Dyrektor w obecności nauczyciela, pedagoga lub wychowawcy klasy dokonuje rozeznania sytuacji, rozmawia ze świadkami zdarzenia, rozmawia z uczniem i nauczycielem, których dotychczas zaistniała sytuacja. Dyrektor lub osoba wskazana tworzy notatkę z rozmów, dalsze czynności podyktowane są rodzajem zdarzenia. W uzasadnionych sytuacjach stosuje się przepisy prawa oświatowego. Czyli w momencie, gdy uczeń zaatakuje nauczyciela, to, moi drodzy, jest stawiany cały sztab obrony nauczycielskiej, tak? Uczeń ma przepraszać nauczyciela, ma, moi drodzy, płaszczyć się przed nim i tak dalej, a w momencie, kiedy to nauczyciel zaatakuje ucznia, to na początku są prowadzone rozmowy. Nie, wiecie co? Ja wam, kochani, ja wam, kochani, dam taki, takiego małego tipa, wiecie, od takiego buntownika, który ma A jako logo na swoim kanale YouTube'owym. Gdy nauczyciel zaatakuje was fizycznie i doznacie uszczerbku na zdrowiu, czyli nie wiem, jakakolwiek rana czy coś w ten deseń, wy się nie pierdzielcie w ten cały schemat. Wy dzwońcie na policję. Wy jesteście w tym momencie, moi drodzy, według prawa nie szkolnego, tylko według prawa oświatowego, osobami pokrzywdzonymi w wyniku tak naprawdę agresji. Jeżeli nauczyciel nie potrafi, moi drodzy, zachować jakiejkolwiek dyscypliny w szkole, w swoim gdzieś tam ciele, no to, moi drodzy, go raczej powinni chyba odsunąć od całego społeczeństwa, nie? A nie żeby koleś bił dzieci. Ja mam, kochani, takie proste postanowienie. Niech mi ręce wyrwie, jeżeli kiedykolwiek, moi drodzy, zaatakuje kobietę, czyli albo ogólnie osobę słabszą. Przecież to jest... Więc, moi drodzy, już wiecie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestie policyjne. A jeżeli będziecie, moi drodzy, mieli totalną lipę w szkole, bo też mi pisaliście bardzo często, że macie totalny Saigon i nie wiem, nauczyciel wszystkich wyzywa, nie wiem, bije linijkami i tak dalej, dyrekcja z tym nic nie robi, to idąc do dyrektora, kochani, mówcie od razu, wiecie co? W takim razie, jeżeli nie chcecie zająć się tą sprawą, to my pójdziemy z tym do radia, telewizji, ewentualnie gazety. Zobaczymy, jak wtedy, moi drodzy, się zachowa szkoła. Tyle ode mnie. Życzę Wam super miłego dzionka, bo ja zawsze będę, pamiętajcie, hashtag murem za misiaczkami, kochani moi. Co tam misiaczki, rozrabiaczki? <laughs> Aha, dobra, kończymy odcinek. Ten. Buziaczki z fartem, miśki i pamiętajcie, trzymajmy się ramy, to się nie posikamy, nie? No, no to cześć, trzymajcie się, cześć. No i moi drodzy, zagadka oczywiście dla moich legowych miśków. Uwaga, uwaga, uwaga. Z którego zestawu będzie pochodził ten mały pierdek? Jestem sobie pierdek, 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 pierdek. Cześć.